Jak to się stało, że zostaliście Państwo działkowcami?
No ja otrzymałem to tak, można powiedzieć, w latach osiemdziesiątych, początek osiemdziesiątych to yy, pracowałem w konwektorze we firmie. Firma to w ten sposób wykupiła od gospodarza i przekazała nam te działy na rzecz pracowników to było, tak. To były lata osiemdziesiąte i tak otrzymałem tą działeczkę w ten sposób. No i do tej pory tak ją użytkuję.
Mhm. A jak to się stało, że Pani zostanie działkowcem niedługo?
Jak to się stanie będą?
A no stanie się w ten sposób, no wyszła za mąż za mojego syna. Więc, no cóż,
Przekazuje Pan działkę młodzieży.
przekazuję młodzieży, młodszym, no bo cóż, ja już jestem trochę starszy, już trochę mam trudności cokolwiek robić.
Czyli działkę będzie Pan dalej użytkował z dziećmi i z wnukiem.
Ale jeszcze to coś nie coś pomagał będę, tak, tak.
Oczywiście.
Czyli działka
Doradzał będę,
Stawy, a nie już.
będzie wielopokoleniowa.
Będzie wielopokoleniowa.
tak, będę doradzał coś tam.
Jaki obecnie ma charakter Państwa działka?
No tak, bardziej troszeczkę wypoczynkowa, ale i jak to się mówi, warzywna też, warzywna, owoców trochę mamy, drzew owocowych, tak, tak, tak.
Warzywna, tak, warzywno, owoc, owocowo,
Jak zmieniała się działka na przestrzeni lat, przez które Pan użytkował działkę?
zioła.
Jak to się działo, tak?
Nie, jak się zmieniała.
Jak się zmieniał charakter działki?
A jak się zmieniała?
Na
No po prostu drzewka mi urosły większe, albo w niedobrym miejscu posadzona była, musiałem, wy, wy, jak to się mówi, zlikwidować, nie? No teraz młodzież, tak, więcej było warzyw, tak, ona właściwie była cała warzywa, no i było trochę może drzew więcej owocowych, ale zmniejszyłem drzewa owocowe, no i przeznaczyłem bardziej na tak zwaną rekreacyjną troszeczkę.
bardzo dużo warzyw było, głównie warzywne. Pojawiły się dzieci, wnuki, <laughs> chcą się pobawić, chcą się pobujać, chcą basen rozstawić.
No, tak. No. No, synowie dorośli, także no, trzeba było zmienić tą działkę na bardziej taką już wypoczynkową trochę.
Wypoczynkową. Czy zmagają się Państwo z problemami dotyczącymi uprawy działki?
Yy, Raczej właściwie nie, nie, nie.
No jedynie szkodniki, tak?
No, szkodnika, ale tak, mam na, kre, mam na krecika, bo taki krecik to jest tutaj, rządzi po działkach, ale mam na niego sposób.
No szkodniki.
Jest to taki tyczuszk na wysoko w górę z wiatraczkiem, on hałasuje tutaj.
I odstrasza.
I krecika nie ma tutaj.
I odstrasza krety.
Nie ma.
Bardzo dobrze.
Wystrasza, tak, tak, tak.
Czy poradnictwo prowadzone w Polskim Związku Działkowców jest dla Państwa przydatne?
Tak, tak, nie korzystamy, tak.
A z czego Państwo korzystacie najczęściej?
No właśnie te, dostajemy te, te, te tak zwane, nie broszurkę, ale i tą książkę, jak to się nazywa, aha, działkowiec, tak.
Tak, to broszurki, tak?
O.
Tak, a ja głównie na stronie internetowej, tak?
Tak, no, tak, tak, działkowiec, tak, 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 tak.
Krajowego Związku i Toruńskiego.
Czy realizują Państwo programy y, y, założone przez Polski Związek Działkowców, takie jak Otwarty Program Klimatyczny i Otwarty Program Nowoczesnego Zagospodarowania i Użytkowania Działek na miarę potrzeb współczesnych rodzin?
No raczej prowadzimy, mamy, zbieramy wodę, deszczóweczkę sobie zbieramy, żeby troszeczkę korzystamy z tego ujęcia, ale jak mało, mało, bardziej korzystamy z wody deszczówki.
Posiadamy kompostownik,
No, kompostowniki mamy, tak, tak, tutaj, co tu jeszcze?
dużo bylin, mchów, tak, które tutaj utrzymują
No, byli, no, na przykład yy, yy, jak te, no, opryski stosuję, yy, pokrzywy stosuję, tak, tak,
Mhm. Czyli naturalne.
naturalne, o, naturalne opryski.
naturalne, naturalna, tak, oprysk, ochrona naturalna.
Jaka jest Państwa wiedza na temat Polskiego Związku Działkowców?
Noż jest to ogromny związek, tak?
No, no jest ogromny związek, tak, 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 dużo mamy tych członków, ponad pięć tysięcy, tak, działek samych w ogóle w Polsce mamy, tak.
Na miarę krajową, tak, zrzesza wiele tysięcy, no, więcej, około
No i ogrody działkowe już chyba istnieją ponad sto lat.
Tak.
Tak, już ponad sto lat myślę, ja wiem.
Niedawno było obchodzone sto dwudziestolecie.
No właśnie, tak nie wiedziałem dokładnie, ale że wiem, że ponad sto lat jest,
dwudziestolecie.
Ponad sto lat.
tak, ponad sto lat Polski Związek tak, Działkowy.
To bardzo szeroka wiedza. Jakie są Państwa oceny i spostrzeżenia na temat posiadania przez Państwa działki?
No dla mnie jak najbardziej, ponieważ nigdy nie posiadałam takiej działki, także jak weszłam tutaj w rodzinę państwa Wilmańskich, no to dopiero tak naprawdę odczułam, co to znaczy odpoczywać na działce, tak? Jeśli chodzi o dzieci, o nas, o warzywka, o przetwory, jest to taka nasza tutaj forma odskoczni i ucieczki z, od życia codziennego w bloku <laughs> przede wszystkim. No i dla dzieci również.
A dla mnie, już jestem od paru lat na emeryturze, jest wypoczynkiem. Przychodzę tutaj, wypoczywam, trochę coś nieco zrobię, uprząkrzam, po prostu wypoczywam tutaj.
Spędzają Państwo dużo czasu na działce.
Bardzo.
Tak. Ja nie odczułem tej choroby, epidemii, bo zaraz tutaj uciekłem z domu, uciekałem tutaj.
Codziennie praktycznie.
Mhm.
I tutaj jest, no i tutaj, no, tak, bo mamy blisko, tak.
Nie mamy daleko, także możemy sobie na piechotkę dojść. To jest też ważne, bo z dziećmi to jest po pracy pięć minut i, i można być na miejscu. Także tu, no jak jest ładna pogoda, no to jesteśmy
No.
Codziennie.
codziennie.
Jest dobrze, tak, tak, jest w porządku.
Codziennie.
Ja,
I na koniec chciałam Państwa zapytać, jak oceniacie Państwo pomoc Polskiego Związku Działkowców dla ogrodów?
no, my tutaj od działko, działki Malwa sporo razy już otrzymaliśmy dotację od Polskiego Związku Działkowców, tak, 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 sporo już razy, pamiętam. Na ogrodzenie pierwsze dostaliśmy, potem Na pompę, tak. Także parę, sporo razy dostaliśmy tą tak zwaną dotację.
Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy również.
Dziękujemy również też.